Moja droga, nie wiem, czy ty wiesz, ale Sejm powołał taki zespół do ed- endro...
Tak a propos moich urodzin.
Weź to powiedz.
Endometriozy.
Endometriozy. Jak ty na to zareagowałaś, że ruszyli ten temat i chcą działać?
Wszelkie działania, które propagują wiedzę, edukację, pomoc, wiesz, refundację, leczenie, wszystko, co dotyczy endometriozy i w ogóle mówienie o niej głośno. Oczywiście dopóki nie ma dezinformacji, bo wiadomo, że nie chcę nagłaśniać, wiesz, osób, które na przykład wypowiadają się bez wiedzy albo w kontrze do faktów.
Mhm.
Natomiast wszystko inne jest na plus, więc im więcej rozmów na ten temat, im większa świadomość, im więcej osób się będzie wypowiadało, y, oczywiście kompetentnych i wiesz, y, z mery- merytoryczną treścią, to ja jestem za. Mało tego, doszły do mnie już słuchy, nie wiem, czy ja mogę o tym mówić, ale są y, prace nad lekiem na endometriozę, więc mam nadzieję, że za pięć, dziesięć, piętnaście lat kobiety nie będą musiały już tak cierpieć.
A jaka pomoc byłaby dla was dobra ze strony rządu? Jakiej ty byś oczekiwała?
E, no refundacja! No jak?
Mhm.
Wiesz, operacja na endometriozę kosztuje parę dziesiąt tysięcy złotych często. Więc to są kwoty, na które praktycznie nikt sobie nie może pozwolić, no umówmy się. Plus drogie leczenie, plus bardzo często potem hormoter- hormonoterapia, więc musisz brać hormony do końca życia, to też kosztuje przecież, tak? Więc wszelkiego rodzaju wsparcie finansowe, oczywiście też wsparcie w edukacji lekarzy. To jest bardzo ważne, żeby jak najwięcej lekarzy było przeszkolonych w kierunku endometriozy. Teraz nawet już są dopisywane specjalizacje, czyli U S G w kierunku endometriozy. Żeby była jasność, że ta pani przeszła odpowiednie szkolenia i rzeczywiście może w tym temacie pomóc, tak? Że ma wiedzę, widzi na tym obrazku, bo my na przykład jak widzisz U S G, to nie masz pojęcia, co jest co, prawda?
Mhm.
Do tego potrzeba wiedzy. I tak samo jeśli chodzi o endometriozę, widzisz, gdzie są nacieki, gdzie są ogniska, wzrosty, więc to jest, jest niezwykle istotne, więc taka pomoc jest nam potrzebna, bardzo prosimy.